Amen, alleluja. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta. Przed nami druga niedziela wielkanocna. Często zwana była Białą Niedzielą, bo to ostatni dzień, w którym nowochrzczeni nosili białe szaty podczas liturgii. A my od wielu lat nazywamy tę niedzielę także Niedzielą Miłosierdzia Bożego. I czytamy podczas liturgii przepiękny fragment z 20 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, wersety 19-31. Ewangelia Świętego Jana, 20 jej rozdział, możemy powiedzieć, składa się z czterech części, które tworzą piękną całość. Mamy pierwsze 10 wersetów, to historia biegania. Maria Magdalena biegnie od grobu do uczniów, potem Piotr i uczeń drugi, którego Jezus był przyjacielem, biegną do grobu. Ujrzał i uwierzył, dotąd bowiem jeszcze nie rozumieli Pisma, że ma powstać z martwych. Następny fragment to wersety 11-18, spotkanie Jezusa Zmartwychwstałego z Marią Magdaleną. Historycznie po łacinie ten fragment nazywany był Nolime Tangere. I potem mamy trzy fragmenty, dwa i epilog, żeby już nie mieszać, dwa fragmenty spotkania Jezusa z uczniami. 19-25 uczniowie spotykają w wieczerniku Jezusa Zmartwychwstałego, ale nie ma Tomasza. I drugi fragment, 26-29 wersety, spotkanie z uczniami i w tym gronie jest już Tomasz. I potem mamy dwa ostatnie wersety tego rozdziału, które też zakończą naszą niedzielną Ewangelię. To tak zwany pierwszy epilog Ewangelii Świętego Jana. Dzisiaj wyjątkowo zrobię inaczej, bo w opisie filmu, czyli pod tym ekranikiem jest taka strzałeczka w dół i w opisie filmów pokażę odsyłacze do komentarza, który zrobiłem wcześniej. Dlatego, bo zrobiłem to w kilku częściach. W ogóle jest komentarz do całego rozdziału 20, potem też ktoś zainteresowany do 21. W playliście można to znaleźć.
Przejrzałem ten materiał, on jest naprawdę dobry i nie widzę potrzeby, z całym szacunkiem, do powtarzania tego wszystkiego od nowa, bo to już jest w internecie. Dlatego pozwoliłem sobie i pokażę, gdzie jest ta Ewangelia nasza z najbliższej niedzieli, gdzie są pozostałe fragmenty i po prostu trzeba tylko kliknąć i zobaczyć ten komentarz, który jest bardzo rozbudowany, może za bardzo w pewnych momentach, ale rzeczywiście jest wprowadzeniem do duchowej refleksji, wprowadzeniem do modlitwy nad tą stroną Biblii. A więc nie robię tego z lenistwa, ale robię z tego, by dać materiał dobry, dobrze przygotowany i rzeczywiście owocny dla nas wszystkich. Bardzo jeszcze raz Wam dziękuję. Można subskrybować ten kanał, można lajkować, można komentować, można pokazać innym, że coś takiego jest w internecie, a wydaje mi się, że są to materiały bardzo pożyteczne. Alleluja, amen, błogosławionej niedzieli. Pamiętajmy o siebie nawzajem w naszej modlitwie. Amen.